Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Tym razem będziemy kończyli mob grindera. Znaczy kończyć go nie będziemy kończyli, bo on jest w sumie zrobiony, był od dawna, no tylko stał taki tutaj wielki, szary z kobla i z tym dirtem, od kiedy tylko go żeśmy ukończyli. Dawno, dawno temu, bo no w sumie nie wiedziałem, co z nim zrobić tak do końca. Pomysłów miałem kilka. Zrobić go obitego drewnem, obić go liśćmi, obić go innym drewnem, obić go, nie wiem, zrobić z niego creepera, zrobić z niego wieżę, zrobić z niego kaktus, zrobić z niego lewitującą dynię, lewitującego arbuza i tak dalej, i tak dalej. No i koniec końców wymyśliłem, że no, zrobimy go takiego piaskowcowo-kaktusowego, żeby był podobny do domu. Drewno... Nie wiem, czy drewna użyję. Dopiero teraz, w tym momencie o tym pomyślałem. Tak czy inaczej jestem upchnięty po sufit piaskowcem, ile mi się dało. W międzyczasie oczywiście rozwiązałem swój problem zbyt dużej ilości leveli, bo zginąłem. Się okazało, że gdzieś tam pod tym moim bla bla bla, jak to się nazywa? Kamieniołom, gdzie kopię piasek, chłe, chłe, bez sensu. Znajduje się całkiem pokaźny kanion w którąś stronę. No i tak w trakcie przekopywania piaskowca sobie pofrunąłem i się zabiłem. No i ogólnie teraz cały problem polega na tym, że tak, tam wszystko jest spłukane na dole, że po prostu będę musiał bardzo energicznie podsadzać się wszelkiej maści dirtem. Z tego również powodu prawdopodobnie ten odcinek będzie ostro pocięty, bo w przeciwieństwie do poprzedniego nie dam rady go nagrywać tak jednostajnie, plus dodatkowo jeszcze pozostaje taka kwestia, że żeby to ładnie wyglądało, ja tu muszę skuć odrobinę to. Jeśli dobrze pamiętam, tu nie powinno być żadnych problemów, nie powinienem napotkać wody i ogólnie zamienię to tutaj wszystko taką ramkę na sanstone, przynajmniej w momencie, kiedy się te szyby kończą. Ta szklana klatka, w której mam umieszczony zegar, który steruje naszym spłukiwaniem wody, znaczy spłukiwaniem wody, to nie zabrzmiało najlepiej, spłukiwaniem przez wodę mobów, no to no, taki koblowy zostanie. Będzie ten cały mob grinder siedział na takiej cobblestone'owej kurzej nóżce. No i cóż, no i no po prostu tak on zostanie, żeby wyglądał klimatycznie. Nie chcę go rozbierać bez sensu, tylko bym się narobił. Poza tym jakbym rozwalił tą platformę, to od razu musiałbym ją zrobić od nowa, bo przecież zegar, tak? <clears throat> No właśnie. Tak samo jak chyba tą ramkę będę mógł zniszczyć, dzięki temu cały ten mob grinder powinien nabrać takiego... Tak, tutaj chyba mogę też rozwalić. Powinien nabrać takiego, ja wiem, stożkowatego, lejkowatego odrobinę wyglądu. Nie jestem pewien, czy mój kilof przeżyje ten eksperyment. Chyba tutaj mogę. Ups. <laughs> Nie do końca mogę, ale dobra. Myślę, że jak to zastąpię cobblestone piaskowcem, to się nic większego nie stanie. Tak czy inaczej, dobra, pozwólcie mi tutaj teraz w takim razie na spokojnie ten piaskowiec podmienić i widzimy się za chwilkę. Jak na razie idzie całkiem nieźle, już właściwie tą podstawę zrobiłem. Mam tylko niewielkie problemy jeszcze w takich miejscach jak właśnie tutaj, bo no jakby nie patrzeć, ja trochę nie zrobiłem tej platformy w tym miejscu. Nie zrobiłem tej platformy. Wow. <laughs> Kurde! God damn it! Tak, zombiaki się duszą. W międzyczasie okazało się jednak, że gdzieniegdzie wyleje mi się woda z tego mob grindera, bo no niestety nie jestem w stanie... Co jest? Nie jestem w stanie tak ładnie tych narożników zrobić, bo tam jednak ta woda przylega dość bardzo. No i się raz na chwilę się wylała. Parę pochodni na dole zniknęło, co mnie trochę naraża na atak creepera. No jak na przykład widzicie tutaj. Ale to powiedzmy, że już nie będę miał z tym problemu. Mogę te pochodnie postawić od nowa. Więc jak to wygląda? No tak, spadłem trochę bez sensu. No, kurczę, średnio nie widać <laughs> tego efektu, bo niestety... A, kurde, zapomniałem jeszcze w tych miejscach od spodu załatać. A i tam też. Ach, na śmierć się zapomniałem, zaaferowałem się. Dobra, weź jak tu wleźć teraz na górę. Tędy.
No, chyba będę musiał zrobić sobie schodki, bo takie robienie kolumn z dirtu za każdym razem to mi za chwilę dirtu zabraknie. No i ogólnie wracając do tematu, wygląda to jak na razie coraz lepiej. Za chwilę będę w stanie pójść o jeden wyżej, zacząć robić pierwszy rząd kaktusu. Nie podoba mi się to, co może być tutaj na tym koblu. Dobra, będziemy musieli zobaczyć. Pierwszy rządek kaktusów planuję zrobić właśnie na wysokości tutaj tych pierwszych pistonów, które tam będą. To już tu? Tak, tutaj. A następny będzie gdzieś tak. A zresztą wiecie co, zobaczymy, gdzie nam następny wypadnie. Najpierw musimy pozbyć się tych warstw tutaj do końca. I właśnie to jest ten kawałek, gdzie mi się wyleje woda, bo tu tą ściankę muszę skuć i się właśnie jej pozbyć, zamieniając ją na sandstone. No i oczywiście tam pójdzie na dół wszystko i zmyje nam pochodnie, które tam na dole postawiliśmy, ale to właściwie wszystko, nie będzie to miało żadnych innych następstw. No jeszcze się zastanawiam w takim razie, co zrobić z tą ścieżką z pochodni i chyba ją również zamienimy na piaskowiec, bo inaczej będzie się za bardzo będzie się odróżniać od reszty konstrukcji. No i ona niestety tak musi być, <laughs> bo my nie będziemy w stanie i... Wow! Nie, dobra, nic by mi się nie stało, tu jest za nisko, bo to jest feather falling i tak dalej. No i no po prostu ją tak zostawimy. Tą ścieżkę co prawda tutaj na dole chyba odrobinę ją przerobię. Jeszcze nie wiem jak, popracuję nad tym za chwilkę. Okej, sytuacja się rozwija jak najbardziej pozytywnie dla mnie chyba. Ja wiem, że tego tutaj na razie nie widać, bo ciągle ten dirt przeszkadza, ale jak na razie no ta taka bezpośrednio podstawa tego naszego mob grindera, tego stożka, którego on będzie tak wyglądał, no to nie będzie stożek, tak? To będzie tylko taki no, klocek, sześcian z taką przechodzącą właśnie piramidką w pomieszczenie kontrolne. I tutaj ten czerwony proszek, który się bałem, że on będzie nam sprawiał problem, znaczy ten cobblestone, i miałem rację, na nim leży czerwony proszek. I jednak coś mi się wydaje, że ja bez problemu mogę go przełożyć tutaj w górę i to dalej będzie działać. I nie będzie z tym żadnego problemu, po prostu ten klocek musi być zasilany, bo tam jest piston i tak dalej. Więc w tym miejscu teraz, tak jak idziemy, po tym dircie i po tym koblu, właściwie możemy go rozwalić, bo on nam w tym miejscu w żadnym przypadku potrzebny nie będzie i zamiast niego możemy umieścić <laughs> i zamiast niego możemy po prostu zrobić w tym miejscu właśnie piaskowiec.
Tutaj się zastanawiam, co z tym zrobić, bo tutaj jednak będą ścieżki, czyli chyba jednak musimy zrobić taki oto myk. O, takie trochę bardziej, będzie się to jeszcze bardziej rozchodziło na boki. Tutaj pożegnamy się, widzę, niedługo z naszym kilofem z Efficiency. Niestety ten miałem pod ręką, tego używam. Gdzieś tam mam jeszcze w Ender Chestie jakiś porządniejszy z Unbreaking, ale jednocześnie i z Fortune na nim, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. A w międzyczasie zauważyłem, że jak to się nazywa, że ten cały Inventory Tweaks, który mam w dalszym ciągu, ciągle mam zainstalowany, podkłada mi itemki <laughs> w kółko na okrągło i muszę się wziąć w którymś momencie go jakoś solidniej skonfigurować. Na tym narożniku możemy mieć problem. Będę musiał za chwilę się tym zająć, ale no dobra, chodźmy teraz, zobaczmy na górę, jak to wygląda, bo to tak z tego miejsca podkładam od spodu, ale zobaczmy, jak to wygląda od góry. Tutaj oczywiście również będzie ten sandstone, czyli ten piasek, ten dirt zostanie zastąpiony sandstone'em i tak dalej. I żeby nie skłamać, tak, tutaj mamy ten czerwony proszek. Tutaj kolejny czerwony proszek będzie trzeba przełożyć. I jak to wygląda stąd? To by się przydało to zaokrąglić. Czyli pewnie mogę zrobić tak bez najmniejszego problemu. Tak, i dzięki temu jestem w stanie zrobić coś takiego. O. No i dobra, i powiedzmy, że to będzie wystawało jeszcze jeden dalej i to już będzie koniec. Dalej ta ściana już nie będzie wystawać. W tym miejscu będziemy ustawiali rządki kaktusów. Tak, no, zrobimy i w tym miejscu już będzie pierwsza taka ściana z kaktusów i zresztą wam za chwilę pokażę, jak ona będzie wyglądać. Najpierw się muszę niestety uporać z sandstone'em i tymi wszystkimi pozostałymi czerwonymi ścieżkami, znaczy ścieżkami z czerwonego proszku. Okej, dobra, teraz to już naprawdę zaczyna wyglądać coraz lepiej i wpadłem na pomysł, w jaki sposób wkręcić w to akcent drewnem. Oczywiście tą platformę tutaj przesunę odrobinę, będzie bardziej symetrycznie, tym zajmiemy się na samym końcu, ale najpierw chodźmy na górę. Uuu, bum. Dobra. <laughs> Ender Pearl fail. Ok, jesteśmy tutaj i teraz robimy coś takiego. Z tej strony jeszcze nie zepsułem. Nie zepsułem tego. No, dirtu, czyli będziemy potrzebowali tak, piasku na początek, który umieszczamy w następujący sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tak będzie z każdej strony. I teraz potrzebujemy, tak, użyjemy kobla, bo szkoda nam materiałów, prawda? To poprzetykamy koblem, ale nie przejmujcie się, tego kobla nie będzie widać, ponieważ w tym momencie upchniemy go schodkami w ten oto sposób. I tak, i tak. I wiecie co, właśnie sobie uświadomiłem, że się rąbnąłem. W tym miejscu nie będzie kobla. Chociaż z drugiej strony, tak, w tym miejscu nie będzie kobla. <laughs> Tak samo jak w tym miejscu nie będzie tych schodków. Schodki będą jeden niżej. O, w ten oto sposób. I na tych schodkach również będzie wtedy ustawiony piasek. O, tak, i wiecie co, dajcie mi, kurczę, tutaj chwilkę, ja to muszę wszystko teraz naprawić od nowa i zrobić tak, jak być powinno. Bo inaczej nie będzie tego efektu, który chciałem osiągnąć. To jest tak, piasek. A, łopata nie ma efficiency? A no nie ma efficiency. No cóż. Za to Silk Toucha, bo to jest ta łopata, której używałem do zbierania gleby z trawą swego czasu tutaj na pustyni. I w sumie to chyba była moja pierwsza łopata z Silk Touchem nawet, jeśli dobrze pamiętam, którą mi się udało zrobić na Enchanting Table'u i to wtedy jeszcze kosztowało 50 poziomów chyba, więc no to była bardzo pożyteczna łopata. Teraz mam tych narzędzi trochę więcej z Silk Touchem, więc sobie docelowo mogę tą łopatą trochę pokopać. Ona jest diamentowa, więc jeszcze z Unbreaking, więc na pewno mi się nie zużyje tak szybko. I w momencie, ok, teraz już mamy kaktus piasek, ale to poczekajmy, bo to jeszcze nie wszystko. Teraz potrzebujemy znowu piaskowca. Tutaj ustawimy taką kolumnę, która tam będzie sięgała raz, dwa, trzy, trzy. Tak, bo tyle urosną nasze kaktusy. Tutaj ustawiamy również. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden wyżej, ale nie mogę podskoczyć, bo mam dirt nad głową. Którego to dirtu niedługo się będziemy musieli <laughs> i tak pozbyć, bo on tu jest zbędny. I teraz ten akcent taki drewniany na narożnikach. Dlaczego na narożnikach nie postawię kaktusa? W pierwszej chwili chciałem, ale jak widzicie, jakbym postawił kaktusa tu, to zaraz by zaczął zaczepiać o te bloki po bokach i no i cóż, i to by było niepożądane. No i po prostu dlatego tutaj będziemy mieli tylko taką piaskowcowo-drewnianą kolumnę aż do nieba.
Więc no, będzie to wyglądało ładnie, ale na razie nie to jest najistotniejsze. Wróćmy do naszych kaktusów. Nie mogę przejść. Głupie bugi. Kiedy w końcu zrobię porządek z tymi repeaterami? Raz się daje, raz się nie daje. Okej. Teraz już mamy piasek i na piasku możemy posadzić kaktusy. One nam sobie spokojnie urosną, więc nie musimy ich pośpieszać w żadnym wypadku. Zresztą nie będę ustawiał, prawda, kaktusa na 3 wysoki, bo na tych kaktusów w ogóle nie starczy. I w momencie, kiedy one urosną, temu panu już podziękujemy, no to będą stanowiły taką zieloną obwódkę. Ona będzie, tak jak już wspomniałem, będzie wysoka na 3. Więc policzmy raz, dwa, trzy. No i wychodzi na to, że tutaj będzie... Nie. <laughs> Tu będzie z piaskowca. Kolejna obwódka i następna ramka z takich kaktusów będzie chwilę dalej. Jeszcze dokładnie nie ustaliłem, bo prawdę mówiąc nie jestem pewien, ile mi tego wyjdzie, jednak będzie ona zrobiona z każdej strony dokładnie w ten sam sposób. Dobra, skończyliśmy. Nie nakręciłem każdego z tego rządku. Ogólnie mam w tej chwili dwa rzędy kaktusa. Patrzcie, jak tu wysoko nawet widzę stąd mój dom. No i tak to mniej więcej wygląda. Dachu nie będę ruszał, nic tu nie będę robił. Tego i tak z ziemi nie widać. A jakbym w którymś momencie wpadł na pomysł, że chcę dostawić kolejne piętra, to przecież nie będę się wygłupiał, nie będę tego rozbijał. Dobra, zobaczmy w takim razie, jak to wygląda z daleka. Ciekawe, czy wpadnie do wody. No. Wygląda ciekawie. Trochę tak jakby się urywał, jednak wiecie co? Ja to poprawię. Ja tam dorzucę takie same zwieńczenie, jak jest tutaj przy tym dolnym rządzie z kaktusami. No, zdecydowanie lepiej, zdecydowanie lepiej. Zrobiłem taką faskę z tych schodków ustawionych bokiem na samej górze. Wygląda to zdecydowanie fajnie i bardziej pasuje do naszego głównego domu, aczkolwiek w naszym głównym domku i tak jest więcej drewna niż piaskowca. No, troszkę odrobinę nie jestem do końca przekonany w sprawie tego narożnika i tego czubka, bo tam specjalnie schodki by wyglądały dobrze. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że mnie zaraz jakiś creeper zajdzie od tyłu. No i myślę, że teraz wystarczy tylko i wyłącznie dokończyć Właściwie dokończyć, dorobić jeszcze trochę, no właściwie nawet nie <laughs> dorobić, przesunąć po prostu odrobinę to pomieszczenie kontrolne, w którym tam do tego będziemy potrzebowali szkła, którego oczywiście nie mamy. No i kurde, no dobra, to, a może mam Silk Touch? Wow, mam łopatę z Silk Touchem, ale i tak natłukłem trochę szyb, więc mi nie wystarczy. Ech, no dobra, to ogólnie zrobimy tak. Ja nakopię trochę piachu, żebyśmy mieli na szkło, przetopię parę staków i zaraz wrócę i dokończymy tutaj to pomieszczenie. No dobra, mam już dwa staki szkła, tam się jeszcze trochę przetapia. Okazuje się, że miałem pogańską ilość żelaza i <laughs> te dziwne rzeczy w piecykach nabiłem 24 levele na wyciąganiu tylko i wyłącznie. A, widzę na szczęście łopata z Silk Touchem zbiera szkło. Bałem się, że łopata nie da rady, czyli będziemy w sumie jeszcze więcej szkła do przodu. W sumie może nawet niepotrzebnie zająłem się przetapianiem, bo myślę, że to, co mieliśmy do tej pory, by absolutnie wystarczyło. Będziemy musieli wszystko przesunąć o jeden do wewnątrz, czyli te wszystkie repeatery, które tutaj są, przesunąć jeden w tamtą stronę. Tak, dobrze patrzę. Tu jest dobrze, boków nie ruszamy, czyli po prostu wszystkie repeatery musimy przesunąć. Ale wiecie co? Jednocześnie pomyślałem, że okej, skoro i tak to przesuwamy o jeden, to może trochę to upiększyć i również tutaj zafundujemy tej platformie ramkę z drewna i... bo ja wiem, piaskowca. No, ogólnie z tą podłogą możemy dużo rzeczy zrobić w tej chwili, dlatego może zostaniemy przy drewnie. Albo wiecie co? Kurczę, może trzeba było zrobić schodki. Albo właściwie to po co ja je mam robić? O, ja je chyba jeszcze mam w skrzynce. Dobra, powinno wystarczyć. Wracamy na górę. Fajne te enderperle. <laughs> Można sobie latać na nich w lewo i w prawo. No. I teraz zrobimy tak. I na tym drewnie będzie opierała się ramka ze szkła. Jako że schodek się zawinie, no to właściwie to chyba będzie pierwsze moje świadome zawijanie schodków, bo wcześniej tego nie robiłem. Również chyba, chociaż nie, wróć, tej ramki nad nami nie mogę zniszczyć, bo jeśli dobrze pamiętam, w tym miejscu rozpoczynają się już pressure plate'y od mob grindera i w momencie, kiedy byśmy tą ramkę zniszczyli, narażalibyśmy się na spłynięcie mobów. Ale z drugiej strony Zobaczmy, czy to możemy jeszcze. A, dobra, to chyba możemy. Tu pewnie też. O, bardzo, o, nie, dobra, super, no to... Aj, niech to szlag. Ech, trzeba pójść po nowy kilof. Niestety ten nie wytrzymał. Użyjemy tego mojego przypakowanego. Gdzie jest? Unbreaking Efficiency, Fortune, haha. Będzie nam wypadało więcej kobla z kobla. Nie, żartuję, przecież wiemy, że nie wypada więcej kobla. Ups. Aj, coś spanikowałem. Dobra. <laughs> I teraz ogólnie ta ramka w tym miejscu, ona, żeby nie było, możemy. Dobra, ta ramka zamieni się w ramkę drewnianą. Nie możemy tego narożnika w takim razie zniszczyć, bo jeżeli to zrobimy, stracimy podstawkę w mob grinderze. Znaczy podstawkę od mob grindera, czyli zacznie nam po pierwsze lecieć woda, po drugie będziemy musieli wleźć do środka i naprawić tą płytkę naciskową, na której ta woda się trzyma, bo to przypominam, że to właśnie jest taka konstrukcja. Dobra, czyli robimy rundkę na dole i rundkę na górze i wrócę do Was, jak już z tym skończę. A tutaj musimy to skuć. To skuć i tutaj nie będzie nic, a cała nasza ramka będzie dopiero tutaj. No i niestety cały ten redstone obwód też zostanie przełożony. I będę to musiał od nowa policzyć jeszcze. Ale wszystkie są na maksymalnych opóźnieniach, więc chyba nie będę miał z tym problemu. Tu będzie problem, bo będę musiał ten przerzutnik RS również stąd zabrać. I teraz max, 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 max. I to wszystko zostanie przeniesione. Jeden dalej, czyli cały ten repeater, który tutaj był. No tu dalej będzie, tylko będzie przesunięty. No i coś bez sensu zrobiłem, bo to nie powinno tu być. To powinno być jeden do wewnątrz. Czyli się rąbnąłem, czyli muszę to teraz naprawić. No, ale to będą minuty dosłownie. Te schodki pospadały w większości, widzę, na kaktusy, czyli ich niespecjalnie odzyskam. Poczekajcie, bo się znowu miotam. Wiecie co? Fajnie. Skorzystałem z okazji, dorzuciłem jeszcze jedną drewnianą ramkę. Myślę, że tyle z tego całego zmodernizowania już w tym odcinku. W sobie, jak zwykle, jestem zadowolony z efektu. A, god damn it.
Krzywo schodki postawiłem. Kurczę. Dobra, będę to musiał poprawić za chwilę już poza kamerą, nie będę was tym męczył. W międzyczasie jeszcze jedno spojrzenie na nowy mob grinder. O. Trochę się chyba zrobił masywniejszy, dlatego że dodałem mu po grubości odrobinę. Z powodu tego, że te kaktusy nie są bezpośrednio na ścianie, ale i tak wygląda zdecydowanie lepiej niż to, co było do tej pory. No i zdecydowanie również pasuje już do naszego domu i do naszej pustynnej kopuły. No, w takim układzie to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam też się podoba efekt. Do zobaczenia w następnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Cześć!